A my się nie boimy konkurencji, wręcz odwrotnie, nam będzie się lepiej promowało, bo już nawet w Berlinie, Barlinek to jest taki mały punkt niewidoczny na mapie i o wiele lepiej jest się promować w kilkanaście gmin. Na dzisiaj deklarację do tego wspólnego projektu złożyło osiemnaście gmin, złożyli takie właśnie z południa i myślimy, że kolejne już prezentacje związane z Nordic Walking, prezentacje województwa będą polegały na tym, że tam będą również informacje o trasach z innych gmin. To jest pomysł wzięty z Żagli, gdzie też ponad dwadzieścia gmin Zalewu Szczecińskiego podpisało porozumienie i te gminy dzisiaj już realizują projekt, a marszałek zadbał o to, żeby kilka milionów złotych w ramach środków unijnych trafiły do tych gmin na budowę odpowiedniej bazy i infrastruktury. I naszym celem jest też to, żeby w Barlinku, Myśliborzu, Choszcznie powstała taka jeszcze lepsza baza dla Nordic Walking. No i ostatnie wydarzenie z ubiegłego tygodnia, dla nas bardzo ważne, to jest takie, że postanowiliśmy w sposób bardzo uroczysty przypomnieć mieszkańcom, ale też i uczcić fakt, że dwadzieścia lat temu w Polsce wprowadzono samorządy gminne. Jest to data konkretna, dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku odbyły się wybory pierwsze do samorządów gminnych. My opracowaliśmy dla tego wydarzenia własne logo i chcemy w taki sposób szczególny, żeby mieszkańcy Barlinka cieszyli się z tego faktu. No i żeby odbyło się przynajmniej kilka wydarzeń przypominających ten początek, ale też i zastanowienie się, co osiągnęliśmy, czy mamy szansę się rozwijać jeszcze lepiej i tak dalej. Pierwszym tym wydarzeniem najważniejszym, a więc jakby inaugurującym całe to dwudziestolecie, była uroczysta sesja. Wiem, że Państwo też ją relacjonowaliście. Myślę, że bardzo cenna, ładna. Uważam, że Rada Miejska również tutaj przy naszej pomocy bardzo ładnie też uczciła pamięć i uhonorowała osoby, które w okresie tych ostatnich dwudziestu lat dość aktywnie i czynnie pracowały na rzecz naszego lokalnego środowiska. Co prawda było to głównie skierowane do byłych radnych i pracowników gminnych, ale mamy jeszcze kilka pomysłów, żeby podziękować i przedsiębiorcom, organizacjom, instytucjom. Tutaj mamy przed sobą cały rok. Również liczymy na to, że od września szkoły, dyrektorzy szkół chcą też ten fakt przypomnieć i odbędzie się na pewno kilka konkursów, wydarzeń poświęconych tej rocznicy. I już taki pierwszy, pierwsze wydarzenie, które ma zwrócić uwagę nie tylko mieszkańców, ale i całego województwa zachodniopomorskiego, jest to Marsz Dwudziestolecia. Tutaj informacje Państwo dostaliście ode mnie. Szukaliśmy różnych sposobów, jak na ten marsz zwrócić uwagę i nie kryję, że tutaj pomogli mi pracownicy Polskiej Telewizji w Szczecinie, żeby to było atrakcyjne. Co prawda dla mnie to jest dość poważne wyzwanie osobiste, bo to oni mi podpowiedzieli, że jeżeli w tym marszu pójdzie burmistrz, to to może być interesujące i zwracające na siebie uwagę. Natomiast jeżeli to będzie szedł ktokolwiek, to na pewno sam fakt się odbędzie, ale nie będzie to budziło takiego zainteresowania. I my ten marsz oprócz uczczenia samego faktu dwudziestolecia traktujemy również też jako dobry element promocji naszego głównego produktu, jakim jest Nordic Walking, bo, bo on się ma opierać właśnie, czy będzie polegał na tym, że burmistrz Barlinka chce przejść od Barlinka do Szczecina dwadzieścia, na dwadzieścia lat, cztery razy minionych kadencji, czyli osiemdziesiąt kilometrów. Umówiłem się z prezydentem Szczecina, że troszeczkę zmodyfikowaliśmy ten marsz i to będzie wyglądało w ten sposób, że pierwszego dnia odwiedzę burmistrza Lipian i to jest mniej więcej dwadzieścia kilometrów. Później pierwszego dnia zakończymy to w Pyrzycach i tutaj gmina Pyrzyce, miasto Pyrzyce, chcemy, żeby wykorzystało do swoich celów fakt, że my tam będziemy, a burmistrz przy okazji też już wiem, że postanowił w jakiś sposób uczcił u siebie fakt też powstania samorządów dwadzieścia lat temu. Ja skierowałem zaproszenie do wszystkich wójtów i burmistrzów, nie z całego województwa, bo rozumiem, że część koszalińskiej ciężko było uczestniczyć, ale przynajmniej do tej części zachodniopomorskiej. Wojewoda zachodniopomorski powiedział, że chętnie nas przyjmie. Tutaj nie robimy szczególnej akcji zachęcającej, że musi nas być, nie wiem, pięćdziesięciu, trzydziestu czy stu. Myślę, że każdy z wójtów, burmistrzów musi sam sobie rozstrzygnąć, jak chce tę datę uczcić i czy uważa, że ta data jest w ogóle godna uczczenia. Natomiast bardzo się cieszę, że otrzymałem pełną pomoc ze strony prezydenta Szczecina. Wyznaczył również osobę do kontaktu. Głównie tutaj chodzi o to, żeby również środowisko też szczecińskie o Barlinku usłyszało, bo tak jak mówię, to jest ten cel promocyjny.
I spotkamy się najpierw przy orła, Trzech Orłach na Błoniach Szczecińskich, a stamtąd, jeżeli właśnie będą chętni inne osoby do przejścia, przejdziemy odcinek około między trzy a pięć kilometrów w stronę Urzędu Wojewódzkiego. Wiem, że już organizuje się grupa w Szczecinie, która będzie chciała ze mną przejść. Tak jak mówię, nie wiemy jeszcze, ilu będzie chciało innych wójtów, burmistrzów czy prezydentów, czy może innych samorządowców wziąć w tym udział. Pan wojewoda potwierdził gotowość przyjęcia. To, co się stanie w Szczecinie, nie będzie miało mieć charakteru jakiegoś masowego spotkania czy festynu, raczej zamanifestowania. Ja wspominałem o tym w tych pismach, że będziemy chcieli przekazać memorandum wojewodzie. Oczywiście treść tego memorandum na razie nie jest zamknięta, dlatego że wysyłając pisma do wójtów, burmistrzów i prosząc, że jeżeli będą chcieli wziąć udział i się podpisać pod tym, no to prosiłem, żeby ewentualnie wnosili uwagi. Ale generalnie Państwo się domyślacie, że chodzi w tym memorandum o to, że uważamy, że to jest to chyba jedna z nielicznych reform w Polsce, która bardzo się udała. Ci, co chcieli z niej skorzystać, mogli skorzystać bardzo dużo. Jest to fakt bezsprzeczny, że w ciągu dwudziestu lat na pewno tak zwany Zachód mocno dogoniliśmy. Dzisiaj ten dystans się skrócił, ale właśnie przez to, że tu na dole mogliśmy samodzielnie podejmować decyzje. Zwracamy też jeszcze uwagę na to, że, że coraz mniej pomaga się samorządom i troszeczkę jakby obniża się rangę tego samorządu gminnego, że zbyt dużo daje się kompetencji i pośredników po drodze. Tutaj nie, nie kryję, że myślimy o samorządzie powiatowym i wojewódzkim, stawiając nas często w roli petenta wobec tamtych samorządów. A przecież tamte samorządy to są samorządy bez ziemi, czyli każdy obywatel będący członkiem powiatu czy województwa jest członkiem jakiejś gminy. I to gmina, zresztą konstytucyjnie jest to zapisane, jest tym podstawowym ogniwem dla obywatela jako osoby, której ma prawo się zwrócić jako tej cząstki państwa. I to jest, i to jest właśnie rola, jaką przypisujemy samorządom gminnym. Oczywiście my tutaj nie wprowadzamy jakichś uwag dotyczących zasadności funkcjonowania innych samorządów, tylko podkreślamy rolę gminy. I na ręce wojewody mniej więcej tego typu treści memorandum trafi. Ale generalnie to jest to memorandum o przesłaniu bardzo optymistycznym, że się cieszymy, jesteśmy zadowoleni, no bo myślę, że jest to powód do dumy i zadowolenia.